Gazeta i portal jelonka kropka com. Masz problem, szukasz pracy, chcesz sprzedać samochód, a może wiesz coś ciekawego i chcesz się z nami tą wiedzą podzielić? Zadzwoń do nas lub przyjdź osobiście. Redakcja mieści się przy ulicy Skłodowskiej-Curie trzynaście przez dwa, pierwsze piętro. Marketing, telefon siedemdziesiąt pięć siedemdziesiąt pięć czterysta czterdzieści cztery zero zero. Dziennikarze siedemdziesiąt pięć siedemdziesiąt pięć dwieście czterdzieści dwa szesnaście. Codziennie nowe informacje i tysiące ogłoszeń.
Miejski Zakład Komunikacyjny w Jeleniej Górze od pierwszego lipca do trzydziestego pierwszego sierpnia zaprasza do skorzystania z oferty imiennego ulgowego biletu wakacyjnego. Przeznaczony jest dla uczniów, którzy nie skończyli dwudziestu dwóch lat i posiadają aktualną legitymację szkolną. Do skorzystania z oferty niezbędny jest wyrobiony wcześniej bilet elektroniczny. Cena imiennego ulgowego biletu wakacyjnego to jedyne siedemdziesiąt pięć złotych za dwa miesiące. Szczegółowe informacje na w w w kropka m z k kropka j gora kropka p l.
Kolejne działki budowlane w Jeleniej Górze.
Ta część miasta zaczyna się zabudowywać.
W protezie na rowerze.
Wszystkich zachęcam do, do pomocy.
Likwidacja Junkersów na Zabobrzu.
Jest to duży sukces.
Paweł Guszała, zaczynamy serwis informacyjny. Wkrótce miasto Jelenia Góra wystawi do sprzedaży kolejne działki pod zabudowę zarówno szeregową, jak i wielorodzinną. Tym razem oferta dotyczyć będzie tak zwanej jednostki centralnej.
Jednostka centralna to teren między Cieplicami i Śródmieściem, między innymi obejmujący ulicę Leśną, Junaków czy Michejdy. Ten malowniczo i atrakcyjnie położony kawałek Jeleniej Góry w ostatnim czasie cieszy się dużym zainteresowaniem ze strony zarówno deweloperów, jak i pojedynczych inwestorów.
To, co się wydarzyło ostatnimi laty, no to przede wszystkim zwodociągowanie tamtego terenu.
Zakończenie fazy dyskusji, a uchwalenie planów zagospodarowania przestrzennego, to pozwoliło, że pierwsze nieruchomości na terenie osiedla centralnego zostały sprzedane. Ja z wielką radością, będąc na spacerze z psem, zobaczyłem pierwszy dom, który już stoi. No, jeszcze kilka dni temu był to fundament, dzisiaj już jest to pełen parter wymurowany. Czyli ta część miasta zaczyna się zabudowywać.
Jak do tej pory pracownikom Wydziału Geodezji i Gospodarki Nieruchomościami udało się sprzedać kilka działek, w tym tych przeznaczonych zarówno na zabudowę wielomieszkaniową, jak i przeznaczonych pod zabudowę szeregową. Kolejne tereny wkrótce wystawione zostaną do przetargu.
W ofercie posiadamy również działkę na ulicy Junaków. To jest prawie hektarowa działka. Plan tam mówi o funkcji mieszkalnej i usługowej. I myślę, że na przełomie tego roku i przyszłego pojawi się oferta. To są dwa hektary pod zabudowę mieszkaniową jednorodzinną.
Oferta miejskich terenów przeznaczonych do sprzedaży zarówno niezabudowanych, jak i zabudowanych znajduje się na stronie internetowej Urzędu Miasta w zakładce Nieruchomości.
Szklarska Poręba znalazła się na trasie wyjątkowej akcji charytatywnej w protezie na rowerze. Jej celem jest pokonanie dystansu dwa tysiące szesnastu kilometrów i zebranie środków na szczytny cel. Fundacja Legia, Fundacja Krok do Marzeń i Fundacja A M P Active połączyły siły i wystartowały z nowym projektem charytatywnym w protezie na rowerze. Przyczynkiem do jego powstania jest jubileusz klubu piłkarskiego Legia Warszawa. Stąd dystans do pokonania dwa tysiące szesnastu kilometrów. Na tę liczbę składa się data powstania, czyli tysiąc dziewięćset szesnasty rok i sto lat funkcjonowania stołecznego klubu. Trasę pokonuje Kamil Misztal, niepełnosprawny sportowiec i społecznik, wraz ze swoją ekipą, chcąc w ten sposób promować zbiórkę pieniędzy na zakup dwóch protez dla swoich przyjaciół, Marcina Kusińskiego i Mateusza Żebrowskiego.
Marcin potrzebuje protezy, Mateusz specjalistycznej stopy. Do... To jest przede wszystkim najważniejszy cel, więc tutaj z góry zachęcam do, do pomagania, do wpłacania.
W jaki sposób można wspomóc tę akcję? Wystarczy wejść na stronę internetową w w w kropka gotowi do pomocy kropka p l.
Tam są całe szczegóły akcji, też można nas tam bezpośrednio śledzić, w którym miejscu jesteśmy, są linki do, do wpłat, więc serdecznie wszystkich zachęcam. Tak jak mówię, złotówka, dwie, pięćdziesiąt groszy, nie trzeba dużo, a chłopaków przybliży do, do tego celu, tym bardziej, że do zebrania jest prawie sześćdziesiąt tysięcy.
Jednak ta podróż ma jeszcze jeden bardzo ważny cel.
Głównym celem, żeby aktywizować ludzi, którzy są po wypadkach, żeby nie siedzieć na wersalce, nogi do góry albo odpocząć, żeby mieć, życie jest dalsze warto i jest warto, żeby walczyć o tego.
Na trasie tego wyjątkowego projektu znalazła się Szklarska Poręba, gdzie jego uczestnicy spędzili ostatnią noc.
Z jednej strony chciałoby się powiedzieć, żeby tego było jak najmniej, a z drugiej strony, z drugiej strony, że jeżeli przyjaciele potrafią się wspiąć na, na tego rodzaju wyżyny i poświęcenie, to jeszcze raz powiadam, wielki, wielki szacun dla tych ludzi.
Około godziny dziewiątej trzydzieści Kamil wraz z ekipą wrócili na trasę. Przed nimi ponad tysiąc kilometrów i tysiące osób, które będą chcieli przekonać do niesienia pomocy. Powoli dobiega końca największa inwestycja realizowana przez Jeleniogórską Spółdzielnię Mieszkaniową, czyli likwidacja gazowych podgrzewaczy wody na ciepłą wodę użytkową.
Projekt polegający na wymianie tak zwanych Junkersów rozpoczął się w dwa tysiące dziesiątym roku podpisaniem stosownego porozumienia pomiędzy spółdzielnią a dawnym P E C-em, obecnie E C O. Po zmianie ogrzewania mieszkańcom przede wszystkim poprawił się komfort życia, a także bezpieczeństwo.
Chciałbym tutaj bardzo podziękować mieszkańcom, bo bez mieszkańców byśmy tego nie zrobili, ale to jest sukces na skalę ogólnopolską. Tutaj przyjeżdżają z Polski przedstawiciele wspólnot czy spółdzielni mieszkaniowych i nie mogą się nadziwić.
W sumie J S M K przez sześć lat zaplanowała zlikwidować Junkersy w osiemdziesięciu czterech budynkach. Dzisiaj ukończono te zadanie niemal w dziewięćdziesięciu procentach.
Na sześć tysięcy mieszkań zrobiliśmy pięć tysięcy pięćset mieszkań. To właśnie dzięki mieszkańcom, którzy się zgodzili na to, żeby wejść do ich lokali i żeby, powiedzmy sobie, sfinansować to, to przedsięwzięcie. Także jest to duży sukces.
W roku dwa tysiące szesnastym władze Jeleniogórskiej Spółdzielni Mieszkaniowej zamierzają wykonać wymianę starych podgrzewaczy wody w sześciu budynkach i tyle samo w roku dwa tysiące siedemnastym. I właśnie w przeciągu dwunastu miesięcy oficjalnie zadanie te dobiegnie końca.
Telewizja Dami Jelenia Góra, jedna z największych telewizji lokalnych na Dolnym Śląsku, ogłasza konkurs na dziennikarza i operatora kamery. Zainteresowani proszeni są o nadsyłanie C V na adres mailowy m b małpa t v dami kropka e u. Trzy osoby, które wyślą najciekawsze zawodowe życiorysy, zostaną zaproszone do kolejnego etapu. W konkursie na pracę w telewizji Dami mogą wziąć udział tylko osoby pełnoletnie. To była ostatnia informacja tego dnia. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Czas wprowadzić lato do naszych domów. Jak łatwo i tanio odmienić wnętrze, w którym mieszkasz? Wybierz bajeczne kolory firan, zasłon i pościeli, które dodadzą Tobie energii. Zmień ręczniki w łazience na nasycone barwy. Limonka, błękit, amarantus. Postaw na kwiatowe dekoracje w salonie i paski w sypialni. Poczuj się w swoim domu, jak na wakacjach. Salon Grena przy ulicy Jasnej zaprasza na letnią odsłonę. Dużo nowości, profesjonalne porady i bogata oferta.
Autoserwis Bieniasz Jelenia Góra oferuje pełen serwis w zakresie rozrządów, układów hamulcowych, ogumienia, klimatyzacji oraz innych napraw, w tym diagnostykę komputerową pojazdów osobowych i dostawczych. Ponadto Autoserwis Bieniasz proponuje mycie, woskowanie, odkurzanie, pranie tapicerki wszystkich pojazdów. W oczekiwaniu na wykonaną usługę będą mogli Państwo napić się kawy i skorzystać z Wi-Fi. Autoserwis Bieniasz przynależy do ogólnopolskiej sieci Perfect Service. W jednym miejscu zadbają Państwo o swój samochód oraz ubezpieczą auto, dom i rodzinę.
Magnum Color. Zajmujemy się produkcją i montażem przesłon okiennych. W swojej ofercie posiadamy między innymi rolety, żaluzje, markizy i moskitiery. Magnum Color to firma działająca od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Każdego dnia stawiamy na wysoką jakość naszych wyrobów oraz fachową obsługę klienta. Zapraszamy do zapoznania się z ofertą Magnum Color.